Halo, halo, witam was wszystkich w kolejnym odcinku z poradników do Euro Trucka i z racji takiej, że wczoraj wyszedł nowe DLC mapowe, czyli Road to the Black Sea, to dzisiaj pojawia się z tego poradnik, jak odblokować osiągnięcie, a dokładniej podążając malowniczą trasą, w której to mamy odwiedzić następujące zabytki i lokalizacje: Żelazne Wrota w Rumunii, Zamek Bran w Rumunii, plaża Pomorie w Bułgarii, Ścianę Bohaterów w Warnie w Bułgarii oraz jezioro Kucukcemece w Stambule. Nawet tutaj macie dokładnie. Wcale Kafo chwilę temu już to nie jest trzecia próba, ponieważ przy pierwszej chciał przejechać te 1500 km, ale mu się odechciało. Przy drugiej było super, ale zapomniał odciszyć mikrofonu i teraz będzie już dobrze. Podążając malowniczą trasą. Powiem wam tak szczerze, patrzyłem tę resztę osiągnięć, co jest. Jakikolwiek problem zrobi nam tylko te osiągnięcie, więc dlatego stwierdziłem, że zrobimy chyba tylko jako te osiągnięcie, bo reszta to co to za problem, no. A jeszcze powinno być osiągnięcie skorzystać z promu rzecznego, co nie? Tylko że ja już go zrobiłem. Jakby ktoś nie wiedział, to zaraz pokażę, gdzie takowy prom się znajduje. Ale po kolei. Podążając malowniczą trasą, ja już sobie wyznaczyłem ładnie trasę, ale tak szczerze to nie będziemy jej jechać, ponieważ nie chce mi się, a zgaduję, że wam też się nie chce, dlatego sobie po prostu zobaczymy razem te widoki. Tutaj macie ładnie już pokazane, gdzie one się znajdują, jeszcze przybliżę ładnie. Tutaj mamy pierwszy widok, lokalizację, a dokładniej Żelazne Wrota niedaleko Krajowej i znajdują się w Rumunii. Jako drugi mamy zamek Bran, który się, nawet powiem wam, że tu mi się zaznaczyło dobrze. Ja już go odblokowałem chwilę temu, kiedy miałem wyłączony mikrofon, no ale no cóż, i on tu się znajduje. Kolejny mamy ścianę bohaterów w Warnie, która znajduje się dosłownie na tym zjeździe. Następnie mamy plażę Pomorii, która również niedaleko Warny się znajduje. I jako ostatnie jezioro w Stambule, już nie będę czytał nazwy, które prawdopodobnie jest tu. Ja wczoraj na streamie sobie pojechałem do Stambułu, ale z tej strony nie zaliczyło, to zgaduję, że to trzeba pojechać z tej, albo z tej. Nie wiem, bo tak szczerze to mi brakuje. Nie, tak, z tej strony trzeba, bo właśnie brakuje mi tego jeziora. Wczoraj na streamie sobie pojeździliśmy, teraz chwilę odblokowałem dwa, to na tyle. Ale z racji takiej, że jestem leniwy, to sobie się będziemy teleportować, a w międzyczasie będę sobie gadać. Możemy przykładowo na tą stację, albo nie, bo ta stacja to zło, bo będzie, że Kafo jedzie pod prąd, bo wcale chwilę temu Wcale chwilę temu... O, tutaj ładnie mnie wpuszczą, kapa. Pan tutaj mnie ładnie, wiem, że on chce mnie wpuścić, dziękuję bardzo. Pan w Skodzie, wiadomo, Skoda najlepsza mordeczka, co? I będziemy sobie jechać. W ogóle jak wam się podoba te DLC? Kto ma już te DLC? Powiem wam tak szczerze, to troszeczkę więcej oczekiwałem. Traktor. Troszeczkę więcej oczekiwałem w takim sensie, że nie mówię, że jakość jest zła tego DLC, choć z drugiej strony powiem wam, że niektóre momenty, jak widziałem, tak jak teraz tu patrzymy na drzewa, co nie? Jak popatrzysz z boku, to w niektórych momentach one są płaskie. One nie są takie, że z każdej strony... To jest jakieś słowo na to. Ale teraz nie pamiętam, że i z tej, i z tej strony wyglądają tak samo. Jest takie miejsce, tylko już nie pamiętam gdzie, gdzie patrzysz na drzewa, no spoko, patrzysz z drugiej strony, albo tak pod kątem 90 stopni, a gdzie ja jadę? A to miało być chyba tutaj. No, to ja miałem tu się teleportować. Nieważne, pod kątem 90 stopni, a tu nagle te drzewa ci znikają w magiczny sposób i nawet to normalnie z drogi, patrząc na nie, można było to dostrzec. A poza tym, mówiąc o tym, że oczekiwałem więcej, to oczekiwałem tego, że Mołdawię dodadzą chociaż. No ale niestety nie dodali, dodali jedynie Rumunię, Bułgarię oraz Turcję i mieszkańcy albo po prostu osoby z Mołdawii obeszły się ze smakiem i po prostu nie mogą po swoim ojczystym państwie pojeździć, w którym to może chcieliby, no ale cóż, może w kolejnym DLC mapowym. A jakbym tak miał, jakby to powiedzieć, jakbym miał tak określać, ile będzie DLC mapowych, to powiem wam, że tak z 4, tak na oko, bo znając SCS Software, to sobie na chwilę wezmę, ok. Znając SCS Software, Hiszpanię i Portugalię może zrobią w jednym DLC. Kraje, no inaczej Bałkany, czyli Chorwację, czyli Macedonię, czyli Grecję, czyli Bośnię i Hercegowinę. Więcej krajów nie pamiętam. Ale no te wszystkie kraje nie wydaje mi się, żeby to było jako jedno DLC. Zgaduję, że zrobią połowę, zrobią z tego jedno DLC, zrobią drugą połowę, zrobią drugą DLC. To już będą 3 DLC. A co? Zgaduję, że cała Ukraina to nie jest Cała Ukraina to nie jest Europa. I jak zrobią, to może zrobią całą Białoruś i tak z połowę Ukrainy i może dorobią do tego Mołdawię. Ale nigdy nic nie wiadomo. To już są 4 DLC. No i może coś tam jeszcze tutaj Rosję dodadzą, taki kawalątek albo... Nie wiem. Albo może tutaj to chociaż sobie. Nie wiem, no ale tak z 4 DLC to jeszcze prawdopodobnie będą. To do 2023 mamy zagwarantowane DLC mapowe. No a my powoli się zbliżamy już do żelaznych wrót i zaraz zobaczycie, co to jest. A dokładnie to jest coś na styl tamy. Można chyba tak to powiedzieć, że to jest tama, ale nie jestem pewny, bo się na tym nie znam. Czy ja mówiłem, jak ja w ogóle wyszukałem to osiągnięcie, bo na internecie, chyba wspominałem, na internecie nie ma o tym nic zawartego. W ogóle już 8-9 minut? Jezu, to będzie długi film. Mogłem troszeczkę bliżej sobie wziąć. Ale mamy pierwszy widok, a dokładnie lokalizację, tak? Lokalizację. Ja sobie może tutaj tak zjadę. Może na mnie nie będą krzyczeć. Nie wiem. Ale no, uciekamy szybko, już nas nie ma. Mamy pierwszą lokalizację, a jest nią chyba, jak dobrze właśnie mówię, albo zapora, albo może to jest no zapora, która może być też jako elektrownia wodna, jak tutaj możecie zobaczyć. No ale nie wiem, no prawdopodobnie to jest elektrownia wodna. Ale jako kolejne DLC, jakie DLC? Zabytek mamy zamek Bran, który się znajduje w Braszowie. To goto Braszow. Co? Brasow. Goto Brasow. Teleportujemy się. Sobie tylko zobaczmy. Nie, powiem wam tak szczerze. Niech on przejedzie. Dobra. Reszta nie ma prawa, kapa. A co miałem powiedzieć? O! Już możemy powoli widzieć zamek Braszow, który to jest właśnie przed nami. Jak możecie zobaczyć, bardzo ładny zameczek. Sobie możemy jeszcze zrobić jakieś na szybko zdjęcie, żeby nie było. To czekajcie, zróbmy sobie jakoś tak. Studio fotografii, tryb fotografii. Czy będzie jakoś go... Świetne miejsce. Świetne, najlepsze miejsce.
Może gdzieś tutaj? Tak bardziej? Będzie lepiej? No, nawet coś tam może będzie widać. Siła rozmycia sobie usuniemy. Zrobimy sobie może jakoś tak. I mamy zamek Braszow na miniaturce. Mógłbym się w ogóle tam teleportować w powietrze. I tyle. Ale dobra. Kolejne. Jakie znowu DLC? Kolejny zabytek. A będzie to. To mogę już usunąć. A będzie to Warna. Tylko że do Warny jest taki problem, bo Warna nie możemy wpisać sobie Warna. Bo Warna to jest po polsku, a babcha, tylko przeczytałem tak, jakbym to przeczytał po polsku, to jest po rumuńsku. A z racji takiej, że nie wiem, jak to wpisać, to się teleportujemy do Mangali, ok? Więc uwaga, goto Mangalia. Teleportujemy się do Mangali i sobie po prostu tutaj ładnie podlecimy. Nie ten klawisz, znowu. Dobra, weźmiemy sobie przykładowo na tą stację, się teleportujemy i podjedziemy, zobaczymy ten cały ścianę bohaterów. Ścianę bohaterów. Dokładnie, ja już ją widziałem, ludzie na streamie jej nie widzieli, bo nie wiedziałem, o co chodzi. No ale cóż, no zaraz zobaczymy wspólnie ścianę bohaterów. Może na początku spróbujcie sami ją dostrzec, ok? Dobre, dobre. Mamy tutaj taką fajną zagadkę, czy raczej mordo. Kurde, balans, no perznął mi się. Jeszcze jak powoli jedzie, Baltic Logistic Transport. No. Wcale nie jest tak. Wcale nie jest tak, że wam pokazałem. Policja. Ciekawe, czy to będzie jaka policja. A kurde, bułgarska policja. Dobry, witam pana, co tam, jak tam na służbie? A pan czemu nie w mundurze? Co, kurde, jakiś kierowca pewnie. Nie trąb na mnie, bo nie możesz. Mamy ładną ścianę bohaterów i powiem wam tak szczerze, to może ta ściana bohaterów byłaby nawet bardziej spoko na miniaturkę? Nie, to dobra. Mamy ładną ścianę bohaterów, którą możecie tutaj ładnie... Zobacz, wydupiaj mi z tym. Wiesz sobie, gdzie możesz wsadzić tą trąbkę? Się dowiedz. Im dalej to... Kurde balans.
Im dalej to jakby brzydsze. No ale cóż, mamy ścianę bohaterów. Czwartą rzeczą mamy plażę Pomorii, którą już lecimy, bo mordeczka wariacik no nie da nam po prostu spokoju. No po prostu nam nie da spokoju, to po prostu uciekajmy od niego i się teleportujmy przykładowo gdzieś tutaj. Widzicie, normalnie on musiał być zdumiony, że nagle tak ciach, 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 już mnie nie ma. To była magia, kurde, to było tak szybko, że on pewnie nie wiedział nawet, co się stało. No ale cóż. Kolejna rzecz, plaża Pomorii, która znajduje się gdzieś, no tutaj, tak plus, minus. Ciężko to określić, no ale cóż. Plaża Pomorii, którą no za bardzo nie widzimy, ale ogólnie gdzieś na tym rondzie ona nam się... Kurde, to jaki burgerek. O, Ksanume! Nie wiem, spróbuj mnie? Czy coś? Nie, nie wiem. Plaża, która no gdzieś tutaj się znajduje, ok? Może to chodzi o to. Nie wiem, bo te bagno to raczej nie. Ale to prawdopodobnie chodzi o to. I ostatnia rzecz w Istambule. Go to in Istanbul. Już się nawet nauczyłem, jak to się pisze. Kurde, zajebiste. Ty to dobry jesteś. Czemu się nie robi? Halo? O, dobra, bo musiałem wcisnąć F1. Uszkodzenia, jakby inaczej. A my się przykładowo może tutaj teleportujemy. O, tak ładnie. Mordo, ale spokojnie, wszystko będzie dobrze. Dobra. O, nawet dobrze się teleportuje. Traktor? Serio? No okej. Okej, okej, wszystko jest w porządku. A teraz już, o, nawet już. Lol. Ale to podjedziemy sobie, ok? Podjedziemy, żeby wam pokazać dokładnie, o jakie jezioro chodzi, żeby było wszystko ładnie i klarownie pokazane, żeby wiecie, żeby nie było, to żebyście wszystkie ładnie widoki, lokalizacje i zabytki to zobaczyli, bo zabytki też były. Przykładowo plaża bohaterów, ściana bohaterów, zgaduję, że to jest jako zabytek, no pewnie ta. Jezu, jak oni wolno tu jadą. Ej, o co chodzi? Nie wiem, czy to jest przez to, że chciałem jakieś tam modyfikacje. Nie wiem. W ogóle ile ten film? 17 minut ma? Matko bosko. To miał być krótki, 10-minutowy film. To dzisiaj będzie troszeczkę dłużej. No cóż. Mamy już tutaj ładnie, przed nami jest Jest jezioro, jezioro w Istanbule. Nic specjalnie mówię jezioro w Istanbule, żebym nie musiał czytać tej nazwy, bo nie umiem mówić po turecku. A tutaj ładnie się zatrzymamy. I mamy jezioro w Istanbulu. Chyba w Istanbule, tak? Czy w Stambule? Stambuł. Stambuł. W Stambule. Bardzo ładnie. Jezioro. No i co? Ja wam w ogóle dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że komuś się przydał ten poradnik. A jeśli nie, to trudno. Jeśli tak, możecie dać znać i weko. Na dzisiaj byłoby na tyle. Dziękuję wszystkim za oglądanie i przypominam, że na Twitchu zawsze live'y są. Dzisiaj prawdopodobnie też będzie. Jeszcze zobaczymy. Ten trafik mnie tam wnerwia w tle. To na tyle dzisiaj. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Życzę miłego dnia i na razie cześć. Pa, pa.